Do you remember when the Nazis was the rule on Poland? 1939, and the Allies turned away. From the underground rose a hope of freedom as a whisper. City in despair, but they never lost their faith. Women, men, and children fight, they were dying side by side. And the blood they shed upon the streets was a sacrifice willingly paid. Warsaw, city at war, voices from underground, whispers of freedom. 1944, help that never came, calling Warsaw, city at war, voices from underground, whispers of freedom. Rise up and hear the call, history calling to you. Warszawa, walcz! Spirit, soul, and heart, in accordance with the old traditions. 1944, still the Allies turned away. Fighting street to street in a time of hope and desperation. Did it on their own, and they never lost their faith. Women, men, and children fight, they were dying side by side. And the blood they shed upon the streets was a sacrifice willingly paid. Warsaw, city at war, voices from underground, whispers of freedom. 1944, help that never came, calling Warsaw.
Wszystkich kibiców ŁKS-u, a także wszystkich żołnierzy 25. Brygady Kawalerii Powietrznej. Pragnę panu wręczyć drobny upominek w postaci Najpierw szkiełka.
Cudne.
Mam nadzieję, że będzie panu się podobało.
pięknie No. To moje dzieci będą miały pamiątkę.
Oj.
Pięknie. Dzięki serdeczne.
To taka zapominajka.
Taka zapominajka. Aż mi też brakuje, są też gdzieś tam zestresowany tą chwilą. Proszę do pana.
Na gorące wieczorem się chciało, tak.
Na gorące
Ale to ciężkie.
To już musi ktoś pomóc otworzyć, żeby tam zajrzeć do środka.
Otwieraj.
Dajcie spokój, tą szarpę też
To tutaj
Tak.
A, dobrze. Nie wiem, czy to jest z tej strony?
Oj kurczę.
Z góry chyba, nie?
Tak, tylko nie wiem, który...
Tutaj zawiasy są chyba.
Tak.
Zawiasy są
Musisz złapać, bo ja nie mogę. Musisz mocno trzymać, dziadku, pomóc. Jest! I teraz uwaga.
Uwaga!
Barany!
Pepesze.
Weźmiemy.
Tak.
Brawo!
Banderola jest! Chwała bohaterom, Powstanie Warszawskie, Zbigniew Ślęzakowski, Kędziorek, 69. rocznica Powstania Warszawskiego od kibiców ŁKS-u z Kozin. 1 sierpień 2013.
No to dzisiaj jestem waszym kibicem. 200 tysięcy ludzi zginęło w powstaniu. 180 tysięcy cywilów, którzy byli Bogu ducha winni, tak?
No tak, no ale...
No to była pierwsza wojna, to, no, że druga totalna, no poza pierwszą.
Ale Powstanie Warszawskie chyba raczej też nie dotyczyło samego miasta, tylko to był taki ogólnonarodowy zryw, prawda? Bo co prawda, no, działo się to na terenie stolicy, ale raczej ideą było to, żeby...
No, rząd londyński wydał rozkaz.
No tak.
Bijcie się, a my będziemy siedzieć w domu.
No. A to jest największy paradoks.
No.
No właśnie, ja mam takie pytanie. Ile czasu przed powstaniem było wiadomo, że to powstanie wybuchnie? Polacy kiedy wiedzieli? Jak to się stało, że nie wyszło to do Niemców? Bo to było,
Nie wyszło, dlatego to było wszystko w tajemnicy.
To musiało być bardzo dobrze zorganizowane.
Dobrze zorganizowane było to i to w ostatniej chwili, w dzień wybuchu powstania, dopiero przyszło.
Dopiero się ludzie dowiedzieli.
Tak, kiedy? Ile my żeśmy broni zakopali w Warszawie po kapitulacji powstania, to by dwa pułki można było tego. To wszystko
Każdy swoją broń zakopał.
A niech pan mi powie, jakie były nastroje w tych pierwszych dniach? Jak okazało się, że o 17 wybucha powstanie i te pierwsze dni to jakie były nastroje?
Starsze mówią, no wreszcie będziemy mieli swoją Polskę.
To wszystko przecież założyli to na prawej ręce, nie na lewej. Na prawej ręce te swoje opaski, wyszli na ten, no ale to jest tak po prostu spotyką na słońce.
Opaski.
Tam w Polsce to co mieli, mieli ten pistolet, 6 kul, wystrzelili, to pistolet wyrzucali. Na Niemcach zdobywali.
Czyli też się latało z niemiecką bronią, tak?
No tak. I to trzeba, rozkazy byli, żeby słuchać, jak strzelają, bo po strzale możesz powiedzieć, to jest broń twoja czy innego.
W niemieckim hełmie.
A po samym powstaniu, jak już minął ten 63 dzień, no i oczywiście no, oficjalna kapitulacja, to w mieście co się działo? Jakie były nastroje? Bo ludzi wyprowadzono przez Pruszków, tak?
Raczej tak, raczej płacz. Płacz był oczywiście, no i żeśmy wychodzili w czwórkę. Ja w pierwszym szeregu szedłem, jako najmłodszy, z karabinem, który był 2 razy większy ode mnie. To jest zadziwiające, że człowiek człowiekowi może taką zbrodnię, świństwo dokonać. Przecież to, co się działo w Polsce przed powstaniem, to nie było do pomyślenia. Ja widziałem na własne oczy, jak ten patrol niemiecki Wehrmacht w trójkę idzie, zatrzymali gościa, bo był taki młody, buty miał oficerskie, od razu do bramy. I patrzą, czy on jest obrzezany. Jak jest obrzezany, to Żyd. Dawaj już na ciężarówkę. W drugim wypadku widziałem, jak Wehrmacht zatrzymał, jak nie wiem, czy to była jakaś młoda dziewczyna, czy ktoś z dzieckiem, które już chodziło. Te dziecko wzięli, otworzyli kanalizację i wrzucili ją tam. Żywą. Przecież to dziecko, zanim jak spadło, to już było nieżywe. Także właśnie takie rzeczy były w Warszawie. I to spowodowało, że doszło do powstania.
Żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Kędziorek! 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 Kędziorek!